Ten żołnierz siedział w swoim samochodzie na parkingu pod sklepem spożywczym, gdy zauważył małą dziewczynkę sprzedającą jabłka przy wejściu. Podszedł do niej z uśmiechem i kupił od niej worek jabłek. Zaniepokoił się jednak jej bezpieczeństwem, więc postanowił pozostać w pobliżu i mieć na nią oko. Kiedy dziewczynka sprzedała wszystkie jabłka, weszła do sklepu. Żołnierz postanowił za nią pójść i zobaczył, jak za zarobione pieniądze kupuje jedzenie. Spakowała zakupy do dużej torby i pobiegła w stronę mostu w mieście. Żołnierz zaciekawiony poszedł za nią. Pod mostem zobaczył grupę bezdomnych ludzi i dziewczynkę wchodzącą do namiotu w kolorach wojskowych. Żołnierz zbliżył się do namiotu, otworzył go i był wstrząśnięty tym, co zobaczył. W środku znajdował się ojciec dziewczynki, który miał tylko jedną nogę. Okazało się, że ojciec dziewczynki był dowódcą żołnierza podczas wojny. Żołnierz myślał, że zginął w ciężkiej bitwie. Ze łzami w oczach zabrał dziewczynkę i jej ojca do swojego domu. Dał im ciepłe jedzenie i ubrania. Następnie przygotował dla nich pokój i powiedział do ojca dziewczynki: Uratowałeś mi życie podczas wojny, teraz ja uratuję twoje w czasie pokoju.